Czekamy na wiadomości z Waszyngtonu dzięki transmisji telewizyjnej. Jedynej, bo nic innego nas niestety nie spotkało. Nasz wszech Karol, który został prezydentem, nie pojechał, nie został zaproszony. Takie intrygi szykuje. Powiedziałem w jednym z filmików, ma czterdzieści dwa lata. Powiem teraz, zwrócę się do was, do niego, do was, do wszystkich zwolenników Karola Nawrockiego. Proszę Państwa, nie obraża się polityka, który był przewodniczącym Unii Europejskiej, nie obraża się człowieka, który jest starszy wiekiem, ma większe doświadczenie polityczne i nie robi się to na scenę, w scenie międzynarodowej, żeby wszyscy patrzyli na nas. No niestety wszyscy na nas patrzą i tym samym, jak poprzedni nasz prezydent, tak i ten obecny ma niesamowitą fantazję i wierzy w to, że Donald Trump jest, że Donald Trump jest tym człowiekiem, tym prezydentem, który tak wielce będzie wspierał Polskę. No to ja może kilka faktów dla tych osób, które są w tej nawroczyźnie, w tej sekcie. Kochani, spotkanie Donalda Trumpa z Putinem, tego Donalda Trumpa, którego prawica tak wielbi, wychwala w Sejmie, prawda, jak biła brawo, Trump, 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 jak pięknie przyjął Putina u siebie na czerwonym dywanie, zaprosił go do swojej bestii, prezydenckiego samochodu, przewiózł go. Cóż te znaki mogą, że tak powiem, mówić nam jako Polakom? Następna rzecz, spotkał się z nim, porozmawiał i nie ma nas na najważniejszym spotkaniu w Waszyngtonie. Nie ma nas, nikt nas poważnie nie traktuje. I co mówi głowa państwa? Wychodzi pan Karol Nawrocki i mówi, e, to premier lub rząd się zajmuje, do tej pory się zajmował. Nieprawda. Od dekady kontakty z prezydentem Stanów Zjednoczonych posiada wyłącznie prezydent Polski. Chyba że on się nie czuje prezydentem. No to niech tylko powie. I jak powie za chwilę Lech Wałęsa, niech po prostu odda swój stołek. Co o tym myślicie? Pozdrawiam. Cześć, Obserwator.
Prezydent Wałęsa radzi prezydentowi Nawrockiemu. Pokusi się pan o to?
Cofać jak najszybciej, zluzować miejsce, przeprosić Trzaskowskiego, niech, niech zostanie prezydentem.
A teraz, ponieważ już zagrozili i Tuskowi, i nam wszystkim, trzeba zacząć robić porządki. Proponuję listę od zamykania od Kaczyńskiego, yy, Centkiewicza, Macierewicza, pierwszych trzech do, do odstrzelenia.
Ale do więzienia, panie prezydencie?
Oczy, oczywiście, oczywiście.
Panie prezydencie, a co z tym, z tą grupą ponad dziesięciu milionów ludzi, którzy teraz zagłosowali na Nawrockiego, ale wcześniej głosowali na Konfederację, na Sławomira Mentzena? Bardzo...
Dlatego, dlatego, że takich czynów nie zrobiono, że nie zamknięto Kaczyńskiego i innych za te przestępstwa, które popełnił, dlatego oni nie wierzą, że robimy porządek.
Ale nie, nie wierzą, że, ro, że robicie porządek? Nie wierzą, czy nie wiedzą, czy nie chcą wiedzieć?
Nie, nie wierzą, no bo nie ma, nie ma dowodów. Gdyby Kaczyński przemawiał z więzienia, to byłyby dowody i oni by popierali Tuska.